Akcja. Nagrywam. Dobra, to jest nasz trzeci odcinek. Nagrywam z kolegą. No i już tak wbiłem dwa levele pod waszą nieobecność. Zero kasy nadal mam, nie chciałem nic kupować. Ej, gdzie tutaj się sprzedaje rzeczy, wiesz? O kurde. O, wiem. Cool. Pokaż, jakie masz towary do zaoferowania. No i teraz tak, nie wiem, czy na coś mnie stać. 19, 37, 55, 69, stać mnie nawet. Dorobiłem się 137. Right. Dobra. Ty płaszczyk na mój lewy. Nie, płaszcza nie. Najbardziej to mi się opłaca teraz buty sobie kupić. 100 i 37. Kurczę. A różdżkę na piąty. 187 to mi nie starczy. No drugi. 46. A mnie stać na trzeci level. Nie wiesz co? Ja najpierw wolę sobie władować zbroję, a potem dopiero w różdżkę, bo i tak jest automatik, to szybko wali, nie tak w Metinie, nie? No dzięki. Sprzedam sobie. Akceptuj. 86. Buty kosztowały mnie. O 14. 137 zł mam. Dobra, to poekspimy. Dobra, taka umowa. Pierwsze co sobie kupujemy to różdżka. Dobra? Ja na piąte od razu zbieram. Zaczekaj, życie, życie, życie. 137, a co? Co pożyczyć?
Dobra, ja już mam życie pełne. Będę atakowała jak coś, okej? No dobra. Zaczekam. Zaczekaj. 3 minuty dopiero filmiku, ty. Trzeba uważać, bo 15 tego minut limit jest. Atak. Potwierdź. Dobra, to daję, że nie. Wszystko. Najpierw ty sobie zbieraj tą różdżkę, bo wcześniej zacząłeś. Kurde, nie chcę. Idziemy na tego? Nic nie lotło. Czasami tak bywa. Ło. Fajnie te cyferki wskakują, nie? Zaczekaj życie. Zaczekaj, tu mam jedną jakąś żuwaczki żuka, teraz ją też sprzedam. Nie chcę nosić. O, 14 zł. A ta różdżka? 187, a ja mam 151. Tylko? Dobra, atakować czy? Dobra. Mi się w Margonem zawsze to podobało, że co 10 leveli jest nowe tego. Zapomniałem, jak to się nazywa. Wygląd po prostu. Postaci. No. Może jakieś questy byśmy zaczęli robić? Nie, ja questów nie lubię. <laughs> Ja w ogóle questów nie robiłem dziś tego. Ej, a dawaj, my jesteśmy piąty, to dawaj. Tylko zaczekaj, ja mam mało życia.
No, będzie można chodzić właśnie na ten... że tam pszczoły latają takie, co nie? 30 którymś albo 40. To też fajne jest. O kurde, ja poszłem do tego, do sklepu zamiast do uzdrowiciela. To teraz to już mi się fest pomyliło. 22. Kurde. A nie możesz trochę dłużej? A to jutro o której byś szedł? No. Rano, rano, nie wiem, czy bym szedł rano. Kurde, jakby się tutaj zmówić. A no właśnie, zaczekaj, mam mało życia. Kurde, znowu. Ja muszę coś kupić. A mam tylko 150. Co? No. Ej, to jak ty będziesz musiał iść, nie? To ja wtedy jeszcze będę nagrywał parę filmików. I sobie możesz oglądać, jak chcesz, co nie? To jest taki pierwszy filmik z tobą przecież. Szerszenie, szerszenie. Cel. Tylko nie zaatakuj dwóch, bo ja zabiję jednego, już będę miał mało życia albo dednę od razu. O, szósty level, fajnie. Ej, dawaj teraz na mnie itemy idą, bo ja sobie chcę kupić różdżkę, dobra? Mało mi życie zabiera. Teraz ten. Przyszła twoja kolej. <clears throat> Tak? On troszeczkę. No i tego żuka z szóstym. Opłaca się go jeszcze. Kurczę, pa, jak chamsko nic nie lata. Tak to jeszcze nigdy nie miałem. O, o. O no. Kur. Spoko, przeżyłem, ale już mam chyba 0%. Jeden jakoś procent mam.
A nie rozumiem, po co zrobili tą studnię. Jak można iść do tego gościa i za darmo masz. Nie? Studnia? Za darmo? Myślałem, że monety trzeba wrzucić. No? A ja wolę do gościa chodzić. Mniej dialogu jest. 9:45. 9 minut. Znaczy 10 minut trwa filmik. Zakończę na 14 minutach już. Atakować mogę? Nie żyjesz. Ja znowu do ciebie. A ja sobie po expi. Jaki żal. Ja tak... Aha. A dlaczego mi włączyło walkę turową, jak ja mam automatic? Jasne. Ja znowu ty. Dobra, na tego szuka z szóstym. Nic nie ma. Dlaczego? O, tutaj szerszeń. A ja mam mało życia. Idę się uleczyć. Ja nie zbieram kwiatów. Nie lubię. Wolę się pójść uleczyć do gościa. A jak już coś, to kupić mikstury. Wiem. A gdzie ty jesteś? O, ty tam. Wiesz co? Mam pomysł. Tak. Zaczekaj, atakuję. Ja wbijam na 7. level i wychodzę stąd. To jest jak więzienie. Teraz? Ale ja nie mam żadnej różdżki, ja bez uzbrojenia stąd nie wyjdę. Ale potem się tutaj wrócimy, bo zawsze robię tak, co nie, że...
Sobie kupuję najlepsze itemy z wioski startowej, bo potem na maga to ciężko kupić, ci powiem. Tak? Nie byłem nigdy u niego. Przygoda, przygoda, każdej chwili. O kurde, ja tam nie idę, nie wiem jak ty. Rozbójniczka. Widziałeś tabliczkę? Wąt stąd, jeśli ci życie miłe. Mi miłe. Zobaczę, jak tam z czasem. 13 minut, zaczekaj. To teraz skończyć odcinek i zaraz zaczynamy drugi, czy jak? Bo to drugi odcinek najwyżej będzie 9 minut. Dobra, to zaczekaj. No. O kurde. To zaczekajcie, dodatkowy bonus do filmika. Rozwalamy jelenia. Będą się mogli pośmiać. Tego? Czy będę stać? O kurde. Dednąłeś? 91% życia, ale my cieniasy jesteśmy. Nie no, bo tutaj prowadzę spraye, ja tutaj tylko gram, co nie? Zaczekaj. To ja zakończę odcinek i wrzucę go na YouTube. Stop, narka. Okej.